Cześć wszystkim, z tej strony Marcin, kariera youtubera. Dzisiaj będziemy grać w M S P, będziemy otwierać prezenty i zobaczymy, co tam znajdziemy, bo potrzebujemy trochę tych prezentów jeszcze. Tak jak w poprzednim odcinku to wyszło w praniu. Mimo że ich dużo dostaliśmy, to dużo było ubioru, a mało do domu. A przecież teraz naszą misją jest urządzić do końca dom. Na razie mamy tylko pokój dzienny.
Wow, wow, kariera youtubera, zostaw lajka i subera, no bo kiedy jak nie teraz?
Więc pierwszy prezent już dostaliśmy od razu. To jest chyba prezent od gry Blink Slide. Yy, nie wiem, co to jest. To są chyba okulary, przez które nic nie widać. Więc co? Pierwszy prezent dostajemy od Kicza. Albo Kicz A. Send via D S L X G G G. Nie wiem, co to jest. Patrzeć, otwieramy. Co to będzie? Afro... Nie, trwała. To jest chyba trwała. Ubieram. <laughs> Haha. Jak to wygląda? Kretyńsko. No ale jest to jest. A teraz następna rzecz, Fox Time. Ubieramy. Piękne łóżka, to już mi się bardziej podoba. I czarny prezent jak smoła, co to będzie? Rozmazany makijaż. Nie widać go spod moich okularów, ale za to dostałem jakieś wąsy w międzyczasie, nawet nie wiem kiedy. Może to są jakieś obleśne, jak na faceta rzeczy, ale ubrałem. No bo faceci nie noszą raczej takich rzeczy, tego też raczej nie noszą. Ale ubrałem. My god. Dobra, następny. Yy, włosy. Damskie włosy. No dobra, no ktoś tutaj chce mi zmienić płeć na siłę. Wyszło mu póki co. O, teraz takie włosy. <laughs> Dobra, od Maj za. Nie wiem, o co tu chodzi. Kicz A, Maj za, a tu zaraz zas hi. To wszystko jest chyba od jednej osoby? Cute, maseczka. No, pasuje mi, patrzcie, pod e, kurtałę. Fajnie. Dalej, od zas hi. Czapeczka. No, <laughs> zaraz już wyglądam jak babeczka. Zas hi, sukieneczka. O Boże, Maria, to nie jestem ja. To nie jestem ja. Ubieram to, ale potem to chyba z, mam nadzieję, że inne prezenty, które będą w przyszłości, zaraz będę je otwierał, odratują mój look, bo wyglądam teraz jak transwestyta. Tak, bardzo transwestyta. To jest... O, nie komentuję tego nawet. Co dalej? Od pani ex. Na pewno nie moja ex. O, mam różę. Pani ex, dalej. Stanik. Ludzie, co wy mi dajecie? Jestem facetem, hello. A wyglądam jak laska. Okulary. Masakra, masakra, masakra. Kapcie. Znaczy te jakieś tam pamposze. No ja nie wiem, jak to się nazywa. Nie, nie, nie noszę takich. To są pamposze, bo takich nie noszę. Patrzcie, wszystko kolorystycznie się zgrywa, tylko mm, płeć się nie zgadza, nie? Wixlower. Wixlover.
Sofa. No, w końcu jakiś konkret. Mamy sofę do pokoju. Nie, kliknąłem przejść do pokoju. Nie, nie, nie. No ale tutaj możecie sobie luknąć na mój pokój i na tą dziewczynę, która tu jest. Ja jej nie znam, to na pewno nie ja. E, dobra, mój profil jeszcze raz. Prezenty. Dalej. M, end. Bierzemy. No co jest grane? Co ze mnie dzisiaj robicie, ludzie? Ech, dobra, Majza. Dalej Majza. Teraz wyglądam jak dziewczyna, która jest jednocześnie kotem. I mamy level dziewiąty! Panie i panowie, dostałem mokasyny, strój na plażę i... Aha, muszę wybrać. To wezmę to. Czyli co to było? Co to było? Co to było? Yy... Wstążka, nie wstążka. Muszka? Dobra. Majza dalej. Co ta Majza? No ta Majza dalej ze mnie uparcie robi dziewczynę. Majza dziewczyna? No jasne, że dziewczyna. Dzięki. Proszę, jakoś świetnie wyglądam. Masio. O Boże. Wstyd mi by było tak pójść nawet na czat. Teraz te włosy jeszcze jakieś postrzępione. <laughs> Jakbym się pobił z... Nie wiem, z fryzjerką. Wix Lover, może coś ciekawszego dostanę? O! To jest krasnolud chyba, taki krasnoludek do pokoju, czyli konkret. To mi się podoba, oby tak dalej. Wix Lover, co to będzie? No znowu do pokoju. Ona chyba ogląda moje odcinki i wie, czego mi potrzeba. Dzięki wielkie, Wix Lover. Do pokoju znowu, no super. Dawajcie dalej. Co tu mamy? Red soda do pokoju, drineczek. Czerwona soda, woda sodowa. Co mamy dalej? Znowu do pokoju, window curve. To jest chyba fantastyczne okno, które spowoduje, że w pokoju będzie trochę jaśniej. Co mamy dalej? Wix Lover. Gitara! Do pokoju. Paweł Malinowski zawsze mówi gitara, gitara! No to jest gitara. No i gitara. Wixlover, co to będzie dalej? Czy to dalej będzie pokój? Będzie dalej pokój. Ona wie, czego trzeba. Cała, cały mój pokój będzie urządzony chyba od Wixlovera. Let it snow. Chmurka, która pada. Magic Night. Czyli mamy drzwi, które są wejściowe z dworu, a na dworze śnieg i bałwan. Jakież to aktualne. Znaczy się, zobaczymy, czy będzie aktualne. Pora dobra, bo zaraz zima, ale czy będzie śnieg? U nas to raczej y, różnie bywa. Something off. Fajne to. Ufoludek i ufospodek. A tu mamy dalej Flower Cat. Mamy już psa, więc będzie w innym pokoju kot. Rozdzielimy ich, żeby się nie zagryzły nawzajem. Love is forever. No, to jest fajna, fajna sprawa. Mógłbym takie coś mieć na co dzień u siebie. Fajny gadżet. Taka szkieletowa rącia, rąsia z różą zamknięta w szkle. W ogóle, dobra, send. Tu mamy znowu dla dziewczyn. Dobra, już tego nie ubieram, bo już dziewczynę ze mnie zrobiliście najbrzydszą na świecie. E, więc, no dobra, to ubiorę. Ukryję tam te brzydkie Nie wiem jak to się nazywa, siateczkę. Lolinka. Masakra. Nie. Nope. To wezmę, bo tamte włosy... <laughs> Ja pierdzielę. Tamte włosy były gorsze. Będę teraz tylko ubierał to, co poprawi mój look. Stół od Lolinki. No w końcu coś sensownego. Dzięki Lolinka tam nawet iPhone chyba na stole leżał. Fajno. Chociaż iPhone... O. Dobra, biorę to. Wiem, że to jest damskie, ale ukryję też te moje dziwne, dziwne, wiem, rajtuzy. Psycho Arbuz. Psycho Arbuz. Czarny gość. Jak śmiesznie. Fajno ma. Uuu, Silver Sports Car. Dostałem auto do pokoju. Mogę je wstawić do pokoju. Ciekawe, czy można tym jeździć na co dzień. Dzięki, Arbuz. No, do pokoju znowu. Black Hole Sun. Dostałem nowy prezent w międzyczasie od Cleo dwa zero dwa dwa. Dobra, dała nam teraz, to otworzymy. Lampę do pokoju. Dzięki, ale takich lamp już mam kilka akurat, przyznam szczerze. Co to będzie za Sky? Mm-hmm, oczywiście, od z tych wszystkich Sandvia Deluxes. O, nowy prezent od K G dwanaście właśnie wszedł, brand new. Otwieramy. K G dwadzieścia trzy, przepraszam. Skrzydła biorę. Teraz bardziej pasują pod aktualny czarny outfit. Eee, dzięki K G dwanaście. Ej, przed chwilą było dwadzieścia trzy. Aha, źle przeczytałem. Dobra, K G dwanaście. I tu znowu ktoś y, ostro próbuje z mnie zrobić babkę. A teraz Robot Shuffle. Bierzemy to. Zakryjemy tu tym twarz babki. Big Lover to strzelam, że będzie znowu coś do pokoju. Ona wie, czego mi potrzeba. Tak jest. Dostałem nagrobek. Ale jest napisane R I P M S P, a nie R I P Kariera, więc się nie obrażam. A w dodatku pasuje to pod ten, tą rękę, która trzyma różę. Więc super, dzięki K G znowu daje prezent. Bierzemy. O, trochę tego dostaliśmy. Dwa prezenty. Buty. Lepsze, mniej damskie. Ubieram. I K G jeszcze raz. Co to będzie? Evil Within. Nie wiem, ale widzę. Rogi. Diabelskie. I gdzie one są? Znikła mi tylko twarz y, robota. Więc nie jest to profit. I od Wixlover dostałem trumnę. Co ona tylko takie, jakieś takie, takie, ten, jakieś takie ze śmiercią rzeczy zwariowała? Domyślam się dlaczego. Pewnie na Halloween event zgarnęła tego typu opcje i teraz mi je daje. No dobra, lepsza trumna do pokoju niż damskie buty od pani ex. Bo ja nie jestem dziewczyną. Nie ubiorę. Mimo że są śmieszne. Wixlover, co to będzie? Trumna? Nie. Round light. Fajne. Fajne, fajne. Takie jakby, nie wiem, planeta? No. Taka klasyczna e, sadzonka, plant. Fajnie. I lecimy dalej. Costa. Costa. No teraz strzelam coś dla dziewczyny, jeszcze różowy. Tada! Damskie różowe maseczki. Dziękuję, nie skorzystam.
I kwiaty damskie. Nie skorzystam. Kosta dalej. No, tutaj yy, nie wymaga do komentarza. No tak, jasne, to będzie idealny prezent. Dzięki za prezent dla mnie. Jakbyście, jakbyście takie prezenty dawali swoim znajomym, że ktoś jest, nie wiem, chłopakiem, a ty mu dajesz stanik, to na pewno by się ucieszył. To już bardziej, Rocket Tattoo. A dlaczego bardziej? No bo od Wixlover, ona wie chociaż, że jestem facetem. Yy, Kosta pewnie też wie, tylko czy coś sobie z tego robi? Chyba nie. Psycharbuz. Co to będzie? Psycho arbuza. Wąsy. Biorę. No, już jestem mniej babą. Odratowuję swój wizerunek. Yy, Prince of the Night. Dobra, ubieram. To już jest takie, może nie uber męskie, ale przynajmniej nie uber damskie. Mim C D, bo to jest na przykład uber damskie od Mim C D. Send via bla bla bla. Co to jest w ogóle? Nie biorę. Tego nie biorę. Tego nie biorę? Nie biorę. Tak myślałem. Co jest grane? Psychoarbuz. Tutaj jest jakieś... O! Uuu! Dark Entrance. Mroczne wejście. To się przyda do pokoju. Fajne. Jakbym chciał zrobić teatr w pokoju imprez. Do pokoju dostaliśmy Glowing Hearts, czyli jakieś tam pewnie tam glowing, świecące. E, Psychoarbuz, co dalej do pokoju? Do pokoju tak, Dark Dolly, no to będzie pasować do trumny. I dalej Martin osiem dziewięć osiem, a raczej dziewięć osiem dziewięć. Proszę bardzo, jakieś konkrety tutaj. Martin właśnie tutaj wkroczył od razu z buta. Piękny, potrójny, poczwórny, popiątny prezent. Winter Warm. Nie dość, że pasuje, bo przed nami winter is coming. To mamy i dywanik, i fotelik, i podusie, i kubusiek. Zarąbiście. Martin dziewięć osiem dziewięć dał nam lwa. Dogadamy do jeszcze innego pokoju niż kot i pies. Bo ten lew to na pewno by... Chociaż z kotem może by się dogadał. Hair of Doom. To jest taki fotel prezesa, można by rzec. Doom to znaczy coś innego niż prezes. Doom mi się kojarzy z czymś piekielnym. Nie pamiętam z czym, była taka gra. E, Mixco, Send via Dezuxys, czyli raczej coś damskiego. No, tak jak myślałem. Nie bierumy, nie bierumy, nie bierumy, nie bierumy. Różowe. Nie, nie. Otwórz na odcinku, pozdro Y T, wykrzyknik, od Meteor Y T. No. Northern Hood. To jest bluza męska, dzięki, zmieniamy. Co prawda wyszła pod katanę, ale spoko. Alison, Alice Jon, przepraszam. O, proszę bardzo, bierzemy to. Zostanę Mikołajem, pasuje ten motyw przewodni na teraz. Mniej więcej. O, stałem cały komplecik. <laughs> Mikołaj ze skrzydłami z piekieł.
Alice Young. Nerds. No i spoko. I Wixlo-, Wixlover, czyli pewnie coś do pokoju. On wie, czego trzeba. Nie! To jest Nature Call. A ubiorę. Czyli mam strój Mikołaja plus czapkę elfa. Wixlover, co to będzie dalej? Snowman costume, czyli bałwan. Zostałem oficjalnie bałwanem. No dobra, i kolejny, ostatni, bo czekaj, sprawdźmy, ile tego mamy w ogóle. Tych prezentów jest dużo, więc zrobimy tak. Sprawdzę, ile ich mam i podejmę decyzję, czy tego nie rozbić na jeszcze jeden odcinek. A jak już sprawdzę, ile ich mam i zobaczymy, ile jeszcze ich zostało, to sprawdzę doładowania V I P. Czy dostałem doładowanie V I P, bo ktoś mi podpowiadał, żebym tu rzucił okiem. Bo w prezentach jakby V I P-ów nie ma, tylko tu. Po stronach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwa pięć, dwa sześć, dwa siedem, dwa osiem, dwa dziewięć, trzy, trzy jeden, trzy dwa, trzy trzy, trzy cztery, trzy pięć, trzy sześć, trzy siedem, trzy osiem, trzy dziewięć, cztery, cztery jeden, cztery dwa, cztery trzy, cztery cztery, cztery pięć, cztery sześć, cztery siedem, cztery osiem, cztery dziewięć, pięć, pięć, jeden, pięć dwa, pięć trzy, pięć cztery, pięć pięć, pięć sześć, siedem, pięć osiem, pięć dziewięć, sześć, sześć jeden, sześć dwa, sześć trzy, sześć cztery, sześć cztery. Plus te, co otworzyłem. Czyli razem z tymi, co otworzyłem, to jakieś siedemdziesiąt pięć stron. sześćdziesiąt cztery razy trzy to jest sto dziewięćdziesiąt dwa prezenty, mimo że już otworzyłem ich z trzydzieści. Nie ma opcji, żebym to otworzył na tym odcinku, chyba, chyba sami o tym wiecie, więc będziemy otwierać dalej w następnych odcinkach, a teraz sprawdzimy, czy mam doładowanie V I P. Nie mam V I P-a. A bo szczerze powiedziawszy czułem w kościach, że może tam będzie, no bo, no bo kilka razy ktoś mi gdzieś pisał na YouTubie czy gdzieś, że jak chcę sprawdzić, czy mam V I P, to muszę kliknąć do ładowania V I P i tak coś czułem, że może ktoś o tym pisze nie bez powodu. Ale jednak nie ma V I P-a, nie ma problemu, nie na tym mi zależy. V I P mi się tak naprawdę aż tak nie przyda, to bardziej byłaby sensacja na odcinek, ale sam V I P dla mnie nie będzie konieczny. Więc, moi kochani, sto dziewięćdziesiąt dwa prezenty zostały. Ja myślę, że w następnym odcinku otworzę znowu część z nich i urządzę pokój, a później będę w następnych otwierał dalej te prezenty. No, wszystkie muszę otworzyć, chociaż jak widać jest to ciężkie, kiedy jest ich aż tak dużo, a na razie ponad połowa to rzeczy dla dziewczyn. Więc co, moi kochani, pozdrawiam wszystkich, dzięki za tak liczne prezenty, fajne i niektóre nietrafione, ale i tak dziękuję. Kto dotrwał do końca, temu się raczej podobało, więc myślę, że może zostawić łapeczkę w górę. A i właśnie, jeżeli ktoś chciałby koszulki z M S P, to jeszcze ich nie ma. Ale pracuję nad tym, żeby powstał mój sklep, gdzie będą koszulki z M S P. No, dam wam znać, stay tuned.